Siła miłości. Miłość to potężna siła, ona serca nam złączyła. Nie opiszesz jej słowami, czujesz ją pomiędzy nami. Jest jak pierwszy kwiat na wiosnę, szum strumienia czy pierwiosnek, ciepło serca, szybsze bicie i piękniejsze nasze życie. Głębia oczu tak wpatrzonych, drżenie serc naszych spłoszonych. Miłość wznosi nas do góry, ponad błękit, ponad chmury i osładza nasze życie, budzi radość też o świcie i prowadzi tęczy drogą, w sercach robi się tak błogo. Miłość to największa siła, serca nasze rozpaliła. Dziś płoniemy jak pochodnie, ona czystsza jest niż ognie. Hmm.